O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj dwudziestego dziewiątego września. E, ostatnie dni września, już końcóweczka sama. E, no i znowuż opryski. E, teraz już, że tak powiem, troszkę nas bardziej na spokojnie e, z siewami i tak dalej. E, no ale e, zaczynają się jakieś tam opryski, zabiegi. E, w rzepaku, jeśli nic się tam nieplanowanego nie wydarzy, e, to już ostatni zabieg. E, to jest ten rzepak, na którym ostatnio robiliśmy odchwaszczanie. Było to robione jeszcze przed deszczem. Film pamiętacie? Pod filmem sypały się komentarze: Słomek, co ty masz za rzepak? Nic tu nie ma, zaoraj to. No może i takie komentarze były. O, zwolnimy sobie, żeby nie pobrudzić nie wiadomo jak. Ale ja będąc na polu widziałem, że ten rzepak jest. Wizualnie może nie jest tutaj całe pole zakryte, nie wiadomo co, bo po prostu obsadę mamy odpowiednią. Mamy tutaj trzydzieści sztuk. To jest w szerokich rzędach, dlatego ta ziemia nie jest zakryta. Ale rzepak w tym momencie ma średnio pięć sześć liści. Zdarzają się na górkach sztucz, sztuki troszkę mniejsze, ale jak widać na tym polu jest już sporo zieleni, a dopiero pokażę wam, co będzie na polu, gdzie było siane czają. Tam rzepak jest zdecydowanie większy. Na tą regulację jest już troszkę późnawo. Tutaj zobaczcie, mamy sześć liści, cztery sześć liści. No ostatni moment, żeby to jakoś, powiedzmy, przytrzymać, zahamować. W sumie tak, jak co roku jedziemy z sprawdzonym rozwiązaniem Caryx w dawce jednego litra. Mamy tam dwie substancje aktywne, chlorek mepikwatu, który odpowiada za regulację pokroju rośliny, i metkonazol, który uchroni nam przed suchą zgnilizną i czernią krzyżowych, głównie tutaj no, sucha zgnilizna, tak, może dać w kość na jesieni. No i mepik, chlorek mepikwatu. Po co ten, po co ta regulacja? No po, to, po to ta regulacja, żeby rzepak nie szedł w górę, nie budował nie wiadomo jakiej masy, tak? Po co nam tutaj liściory? Jeśli będą duże i będzie ich mało, trzeba go zastymulować tak, żeby tworzył mocną rozetę liści, tak? Jeśli go przytrzymamy, to on nie będzie tworzył dużych liściorów takich pojedynczych, tylko położy się, co też jakby tutaj to, że będzie ten, powiedzmy, położy się, będzie wciągał szyjkę, szyjka będzie wciśnięta w ziemię, będzie tuż przy ziemi, więc też jakby wpłyniemy pozytywnie na to, że ten rzepak będzie miał lepszą zimotrwałość. Przy okazji stymulujemy go do rozbudowy tego, co jest na dole, czyli korzenia, tak? Korzenia, w którym będzie akumulował składniki do wiosennego startu, do, do przezimowania.
No i pobudzamy go do wytwarzania tych pędów bocznych, tak? W rzepaku to są rozgałęzienia, tak? Jeśli rzepak jest pobudzony, nie ma, im więcej ma liści, tym na wiosnę więcej wypuści rozgałęzień bocznych. Zobaczcie, jak poniszczona jest kukurydza. Przejeżdżamy akurat, no masakra. Tutaj będzie masakra. Jak tylko to doschnie, trzeba tu czym prędzej wjeżdżać kombajnem, bo, bo będzie bida, po prostu będzie bida. No już widzę, widzę jakie tutaj są straty po obrzeżach. E, gdzieś tam się wejdzie, ominiemy e, wodę, żeby nie jeździć, nie chlapać e, poza ścieżką. E, wracając do regulacji, tak jak mówiłem, litr karyksu, pięknie go tutaj powinien położyć. Jako że to jest końcówka września, to na pewno tutaj ta jedna regulacja wystarczy. Też dodatkowy plus, że mamy tutaj rzadką plantację. On sam z siebie się tutaj rozłoży, bo będzie miał miejsce, nie będzie musiał konkurować, nie pójdzie w górę. Także jak najbardziej na plus. Ja uważam, że jak najbardziej będą z tego rzepaku ludzie. Pokażę wam jeszcze na, na drugim polu, jak wygląda rzepak po czajce. Może tam się zatrzymamy. Ostatnio chodziliśmy po tym, więc następnym razem za... w kolejnej części filmu zatrzymamy się na tym kolejnym. Może nie robię tak poprawnie, powinienem jechać przez tą wodę, ale nic się nie stanie. Ten rzepak po przejechaniu nie wyginie. Co jeszcze w zabiegu? Tak, w zabiegu jeszcze idzie druga dawka jednoliściennych Agila Eski zero czterdzieści pięć litra. Jak widać, jednoliścienne już są wyczyszczone, są żółciutkie, ale nie zaszkodzi poprawić. Co jeszcze? Co jeszcze tutaj w zabiegu? W zabiegu daję jeszcze dwa literki boru. Możemy zrobić obrys. Dwa literki boru. Bor wpływa pozytywnie na brak dziury borowej. W sumie to na jesieni jest najważniejszy. O, coś tutaj widzicie, poklikałem i już mi się nie włączyło opryskiwanie. Bor to jest najważniejszy e, mikroskładnik na jesieni. No. I pryska, dobra, elegancko. Yy, najważniejszy i w sumie najtańszy, bo co tam, litr boru kosztuje poniżej dziesięciu złotych, więc dajemy dwa litry, dwadzieścia złotych, to jest żaden koszt. E, też jakby, jeśli nie damy tego boru, to po prostu w środku, w korzeniu rzepaku będzie taka dziurka, od której ten korzeń później może gnić. E, no i dalej w kolejnych etapach rozwoju rzepaku, no to bor, no nie muszę wam mówić, tak, chociażby zawiązywanie łuszczyn, e, kwitnienie i tak dalej, i tak dalej. E, za wiele rzeczy odpowiada na jesieni. Powinno być go podane przynajmniej trzysta gram. No ogólnie lepiej, gdyby to było rozbite na dwa zabiegi.
E, ale jest jak jest. E, taki miks, nic się, nic się nie uważyło. W sumie od lat wypraktykowane. E, tutaj po lewej stronie mam taką troszkę dziurę. E, coś mi się pochrzaniło, jak pryskałem w komputerze. E, no i poszło tutaj R S M-u taka dawka, podejrzewam, że około tysiąca litrów na takim kawałku, może pół hektara. No i rzepak po prostu był przypalony dosyć mocno, po prostu był mocno przypalony. E, no ale już się zbiera, też zobaczcie, nadgoni, będzie miał papu, e, to nadgoni. No uważam, że tutaj z obsadą się udało lepiej jak tam po Czajkowskim. Po Czajkowskim jest za gęsty, a tutaj e, zobaczcie, za dwa tygodnie, zresztą teraz deszczyk popadał, spadło pięćdziesiąt pięć litrów. E, ten azot, który był podany, dopiero zacznie dobrze działać, tak jak powinien. E, no i będą, będą z tego ludzie jak najbardziej. E, dobra, e, rozłączę się z wami, bo i tak zaraz mi się bateria rozładuje. Muszę e, włączyć ładowarkę. E, no i połączę się z wami na kolejnym polu. Tak to wygląda. Jest zieleń, jest rzepak. Nie wiem, kamera to nigdy nie oddaje tego e, efektu, co jest na polu, jak się wejdzie. E, wizualnie, no, rolnik widzi, tak, czy coś jest, czy nie. A to, co przed ekranami niekiedy wam się wydaje, że czegoś tam nie ma, no to po prostu to sami zacząć nagrywać swoje pola i wtedy obejrzeć, obejrzeć sobie, jak to wygląda u was po prostu i tyle. Dobra, widzimy się za chwilę. No, jesteśmy już na kolejnym polu. Wprawdzie minęło trochę czasu. E, warunki nam się trochę zmieniły, nieco się schodziło, zaszło słoneczko. E, no ale nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań, żeby tego zabiegu nie robić, bo mimo wszystko jest piętnaście stopni. Chociaż Carex działa od pięciu stopni, e, więc temperatura nie jest tutaj dla niego jakąś wielką przeszkodą. W nocy patrzyłem, ma być dziesięć, więc bez obaw. E, tutaj zobaczcie, rzepak siany co czterdzieści pięć centymetrów, szerokie rzędy. E, no i tutaj już rzędy się praktycznie schodzą, tak? Także e, no ogólnie e, z takiego punktu widzenia działania e, środków regulujących, e, ta regulacja jest tutaj już nieco spóźniona. E, w sumie może się zatrzymam na sekundę, zanim cofnę. E, pokażę wam, jak to wygląda z zewnątrz. Chwasty wyczyszczone, e, chwastów praktycznie nie ma, samosiewów w rzepaku też nie ma. E, no gdzieś tam pojedynczy jeden pomiędzy gdzieś tam się znajduje. E, tak to wygląda. Korzeń ładny, długi. E, niestety pomimo tego, że rzepak był zaprawiony e, kruzjerem oryginalnie i tak gdzieś tam już śmietka się trafia. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódmy liść idzie. Całość wygląda tak jak na obrazku. Mówię, najważniejsze, chwastów nie ma. Odchwaszczanie było skuteczne. Zrobimy zdjęcie na miniaturkę.
E, kawał rzepaku już jest, kawał rzepaku, e, czas najwyższy go położyć, mówię, no, mógł być już położony jakiś czas temu, ale znowu no nie ma pogody, jesteśmy od pogody uzależnieni. E, na tym polu e, mamy Invigora jedenaście sześćdziesiąt pięć. E, tam widzieliście odmiany rapulowskie, już poprzednio w sumie o nich mówiłem. Cofamy do narożniczka. E, w narożniku zawsze ruszam z pierwszego półbiegu, żeby, no, żeby powiedzmy go nie zadusić czasami. E, jak widać, o, troszkę się musiałem przesunąć. Jak widać, samosiewy również dobrze zwalczone. Po tym pierwszym strzale gdzieś tam pojedyncze wschody samosiewów ponownie wiadomo, że presja tych samosiewów po bezorce jest troszkę większa. No i co? Jedziemy. Jedziemy dalej z tematem. Fajnie ubywa pola. Tutaj widzicie, jedna sekcja nam nie pryska. Robimy sobie obrys pola. Dobry. Po sąsiedzku tutaj sąsiad się ukłonił. Oczywiście sąsiadowi też życzliwość musi być na każdym kroku. O, tutaj wiadomo, że jesień to i prace na działkach. Akurat tutaj koło ogródków działkowych przejeżdżamy. No i tak, no. Widzieliście, jak ten rzepak wzrasta na przestrzeni tygodnia. Od odcinka do odcinka, załóżmy z rzepakiem, no tutaj się robi wow, tak? Efekt wow. No tutaj niestety dwa rządki gnieciemy. Nie mam pozostawionych ścieżek, dwa rządki muszę wyjeździć. No trudno, tak? Nie były tutaj rozłączone sekcje, ale to żaden problem, tak? To żaden problem, wielkiej straty nie ma, parę nasionek, wiadomo, że na całości coś tam się nazbierało, ale rzepak najważniejsze, że wygląda dobrze. Teraz mówię go zahamować, niech on nie robi masy liściowej, tylko niech robi korzeń, niech robi szyjkę korzeniową. Na razie ta szyjka, no to tam skromna, ile tam, nawet nie pół centymetra grubości, ale właśnie no między innymi po tym zabiegu rzepak nabierze takiego koloru czerni, można powiedzieć. No i zacznie, zacznie nam, no pięknie, myślę, że pięknie wzrastać. Włączymy przedni napęd, bo troszkę walterka przysiadła. E, tutaj zobaczcie, niedopryskane z herbicydem, jednak herbicyd troszkę, e, troszkę ten rzepak przytrzymał. No takie słupy są najgorsze do ominięcia, takie tak zwane ołówki, ciężko tam jest za nimi dopryskać. Trzeba z przejazdu obok to robić. E, w chwili obecnej się złożę, e, częściowo chociaż. E, no i tutaj sobie takim pół, pół ścieżką taką sobie przejadę do pół złożony.
E, pięknie nam się pole barwi, pięknie się kolor rzepaczku zmienia, taka woskowina, nie wiem na ile będzie to widoczne. E, dobra, może teraz będę się tutaj trochę motał, żeby nic nie uszkodzić, żeby nie, znowuż was nie, że tak powiem, zanudzać. Włączę, jak już objedziemy obrys w koło, pojedziemy po prostym, pokażę wam, jak to wygląda w kolejnej części pola. Chociaż tutaj mówię, tu jest działka pięć hektarów i na całości ten rzepak jest równy, tak jak być powinno. E, więc no, dobra, może właśnie, może nie tutaj, a połączę się z wami jeszcze na kolejnej to działce, e, gdzie też mam zasianego Invigora, tego jedenaście sześćdziesiąt pięć. Tutaj już kończymy e, i widzimy się na jeszcze jednym polu i pokażę wam może ten rzepak z pierwszego września też Invigora. O, jesteśmy już na kolejnej działce z rzepakiem. E, tutaj taki dołek, taka dolinka trochę podmokła, takiej czarnej ziemi. I zobaczcie, rządki w rozstawie e, czterdzieści pięć centymetrów, w rozstawie buraczanym praktycznie się już schodzą. E, tutaj by się przydało tego karyksu jeszcze więcej, myślę, no ale e, jest co jest. E, tutaj widzę okolica po sąsiedzku też pryska, nawigator duży, Hardik. E, z Johnkiem tam jeździ też Amazonka pięć dwieście. E, no jest pogoda, są warunki, wprawdzie no słoneczka, tak mogło być słoneczko, ale e, nie jest to e, niezbędne do, e, do wykonania zabiegu oczywiście. Tutaj widać było sporo legów na tym kawałku. E, chyba odcinek z tego kawałka zobaczycie dopiero jako późniejszą niespodziankę, tak jak w roku ubiegłym. No i widać, że tych samosiewów było sporo. E, tam gdzie było dużo samosiewów, to rzepak jest już troszkę mniejszy. Wiadomo, konkurencja, e, presja, e, no to jest jakby temat nieunikniony. Nie da się, żeby coś, co nie konkuruje, było równie dobre jak to, co nie ma konkurencji. W sumie to taki szybki look tylko na kolejne pole. E, tutaj mam tylko dwa i pół hektara. E, zaraz pojedziemy tam jeszcze siedemset metrów niecałe dalej e, na tą działkę, e, gdzie siałem sam pierwszego września. O, w tą stronę widać lepiej tutaj, jak to wygląda. Piękny rzepak jest. Będą z tego ludzie. Dobra, zaraz wracam. O, jesteśmy już na Invigorze sianym pierwszego września, na rzepaku, który przesiewaliśmy, który przesiewałem razem z wami. No i tak oto wygląda ten rzepaczek, tak? Tutaj efekt wizualny jest o tyle lepszy, że nie ma resztek, nie ma słomy. Jest gładko. No i rzepak też osiągnął fajną fazę. Rzepak ma cztery liście średnio, trzy cztery liście. Również jest to odpowiednia faza na regulację i ochronę. Chociaż tutaj nieco delikatniej, bo wody zmniejszyłem ilość na hektar, żeby go tutaj nie wiadomo jak nie męczyć. Pójdzie tutaj w przeliczeniu na karek zero przecinek siedem.
No i będzie to musiało wystarczyć, tak? Będzie to musiało wystarczyć. Ładnie zielono, obsada jest na oko około pięćdziesięciu sztuk, także jest fajnie. Cała działka zielona, wszędzie jest rzepaczek. Cofamy do narożnika, robimy obrys pola. No i w sumie co, wjazdy w rzepak na ten sezon będą zakończone. Ostatnia działka. Płucze opryskiwacz, troszkę chociaż z grubsza. I no i jadę do domu, tak? Jadę do domu po robocie na dzisiaj. Dobra, trzymajcie się, na razie, do następnego odcinka, cześć.